Witam. Jaki miód na helikobakterię? Najlepszy? Manuka, jednak tu trzeba się liczyć z dużym wydatkiem finansowym, bo od sześćdziesięciu nawet do pięciuset pięćdziesięciu złotych za dwieście pięćdziesiąt gram. Jednakże jest to na tyle aktywny miód, że jego stężenie w żołądku wystarczy, żeby było niższe, bo wystarczy pięć do dziesięciu procent. Natomiast inne miody odmianowe potrzebują od piętnastu do dwudziestu procent. I tutaj w czołówce znajduje się miód gryczany, następnie spadziowy iglasty, a w następnej kolejności miody o dużym zapleczu przeciwzapalnym i przeciwdrobnoustrojowym, takie jak lipowy, faceliowy czy nawłociowy. Aby uzyskać to stężenie od pięciu do dziesięciu procent przy miodzie manuka należy spożyć minimum jedną łyżeczkę tego miodu. Natomiast aby uzyskać stężenie wyższe, to piętnaście do dwudziestu procent przy innych miodach odmianowych, tutaj spożywamy więcej niż jedną łyżkę stołową miodu. I tak dla wyjaśnienia, stężenie to działa hamująco na rozwój helicobacter w naszym przewodzie pokarmowym. Pozdrawiam, zapraszam do obserwacji, zostawienia serduszka oraz komentarza.